Siemanko mordeczki, dzisiaj mam dla Was opening nowych kart Droga do Euro dwa tysiące dwadzieścia, seria X L Adrenalyn, Official Trading Cards, oczywiście od firmy Panini. No to przystępujmy do openingu moim nożem motylkowym. Ciach. Brawo ja. No to ładnie odpakowałem. <laughs> Naprawdę, brawo ja. Niestety nie wiem, jak tutaj przekładać te karty, także sobie zobaczę. Mhm. Czyli dwie. Raz, dwa. Dwie karty, ciach, mach. Być może już widzicie, jakie tutaj są, bo niechcący pokazałem, jakie tam były. Ok, zamknijmy nóż. Kiedyś to lubiłem się nim bawić, ale ostatnio w ogóle jakoś nie zapomniałem tych trików. Ok. Midfielder, czyli oczywiście pomocnik. Isco. Isco z reprezentacji Hiszpanii. W barwach reprezentacji Hiszpanii. Dobry gracz, całkiem spoko statystyki. Forward, czyli napadzior. Shane Long, Republika Irlandii, czyli to chyba będą wyłącznie reprezentacyjne. Na to wygląda. Pierwszy raz w ogóle takie widziałem, więc pomyślałem, a cóż, kupię takie. Czyli to prawdopodobnie są tylko reprezentacje. Następny mamy midfielder, czyli oczywiście pomocnik. Niderlandy, Netherlands, czyli z Holandii. Jorginho Vijandl, Via, sorry, Wijnaldum. Wina, Wijnaldum, nie wiem, jak się czyta. Jak ktoś wie, jak to się czyta, to błagam, napiszcie yy, oczywiście fonetycznie, jak to się, jak to się czyta yy, właśnie w komentarzu, bo po prostu nie wiem, ja nie znam, yy, nie znam akurat holenderskiego. Kolejny też pomocnik z reprezentacji Anglii, Jesse Lingard. Yy, bardzo dobrze znany przeze mnie, ponieważ on gra w Manchesterze United. Naprawdę dobry pomocnik ze środka pola. No i też dlatego go lubię, bo gra w moim ulubionym Manchesterze United. Następny Sergio Busquets, Hiszpania. España, très bien. Tak jest. O, przepraszam, niechcący zostawiłem tutaj Facebooka. Kolejny, a właściwie ostatni jest Frenkie de Jong. Bram... Nie, nie bramkarz, przepraszam. Myślałem, że bramkarz, bo koszulka jak bluza bramkarska trochę wygląda, ale to przecież jest midfielder. Jak chcecie kody, to no problemo, piszcie do mnie na, na, na Facebooka, oczywiście, na, na fanpage Tomoden. Piszcie do mnie również na, w privach na YouTube'a. No, ale niestety nie będę podawał od tak tych kodów, bo po prostu, no wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy i później ludzie się burzą, że kody nie działają. Wschodząca gwiazda Frenkie de Jong, Frenkie de Jong, reprezentacja Holandii, Netherlands. Całkiem dobra, całkiem dobry drop. Jak chcecie kody, proszę bardzo, mogę wysłać na priwa, ale tak to myślę, że to by było nieuczciwe, jakbym po prostu pokazywał kody na każdym odcinku. Także trzymajcie się, wielkie pozdro, żółwik!